Dzień dobry, witam Państwa. Kolejna dostawa siana za poprzednią. Iwonko, Arunko, kochana, Tobie dziękuję i Twoim przyjaciółkom. A teraz dziękuję Natalii, Ewie i Pameli. Kochane dziewczyny, jedzenie jest najważniejsze, tak? Tutaj to, co było na dwóch przyczepach, no to <laughs> na 3 dni. Większość z Was nie zdaje sobie w ogóle sprawy z tego, jak duże ilości siana tutaj schodzą. Już o słomie nie wspomnę, o owsie również nie. Ale przynajmniej teraz widzicie, jak duże ilości jedzenia schodzą w Tarze. I proszę, pamiętajcie o jednym. To jest schronisko. To jest dom dla uratowanych koni. Wielu z Was cały czas prosi o pomoc dla koni. Że gdzieś katują, że gdzieś trzymają w strasznych miejscach i te zwierzęta gniją za życia. I wszyscy prosicie, pomóżcie, pomóżcie i przywieźcie do Tary. To zróbcie tak. Pomóżcie nam wyremontować dwa kolejne obiekty, ogrodzić dalej teren, żeby było bezpiecznie. I jeżeli ja nie będę martwiła się o to, że mam ciągłość jedzenia wśród koni, to wtedy mogę ratować dalej świat. A świat potrzebuje pomocy. Także pamiętajcie, ja Wam życzę wszystkim wesołych świąt i sutych stołów. Dziękuję.